Muzyka relaksacyjna, medytacja alfa. Tak się od dłuższego kurwa czasu zastanawiam nad jednym faktem, który jest kurwa nie do przyjęcia. Jedzenie. O kij chuj tu kurwa chodzi z tym jedzeniem? No kurwa, nie rozumiem. Wstajesz i kurwa ciśnie cię w żołądku. Po co? Żeby opierdolić coś, tak? Po pierwsze, żeby coś opierdolić, musisz mieć pieniądze, żeby to kurwa kupić i zarobić na to, żeby mieć te jebane pieniądze, nie? Ale z tym to już chuj, nie? Powiedzmy jesz, tak? Jesz, kurwa, jesz do pewnego momentu, najesz się, okej. Kurwa, mija godzina i lecisz srać. I żeby to jeszcze było, kurwa, na jakieś do zniesienia, ale to śmierdzi. Zapierdala to gówno, bo wpierdalasz, kurwa, te szynki, prosiaki, kurczaki, chuj wie, kurwa, co, a później to srasz. Ale to jeszcze nawet nie to, bo to jeszcze zdzierżę, nie? Ale kurwa, jak się wpierdalam do tego autobusu, stoi tych osób 50 i co kurwa krok czujesz smród gówna. Czyli co? Udzielają się innym gazy. Dlaczego? Bo się najedli. A dlaczego nie wstrzymają? Bo są chujami i lubią smrodzić. Dlatego właśnie kurwa muszę jeść. Kurwa, żeby ci ludzie troszeczkę mieli, ja pierdolę, jakiejś samokrytyki, kurwa. Wsiadasz, kurwa, wsiada sobie panienka. No fajna dupa, nie? Zadbana. Stoisz koło niej, co chwilę czujesz. Ale wali, ja pierdolę. I żeby to jeszcze był jeden piard, ale kurwa, jeden nie zdążył odparować, <laughs> kurwa, drugi leci w twoim kierunku. Kurwa, taka butla w pizdu, prosto kurwa w nos. Ja pierdolę, nie, to jest jakaś masakra, kurwa. To jest czysta masakra. Albo idziesz, kurwa, jakaś babcia zapierdala z pieskiem na smyczy i co? I piesek, kurwa, na środku chodniku robi srakę. Za chwilę się ktoś nią wpierdala i później wchodzi do tramwaju, patrzy na jego buty obsrane. I co? Smród. Weź tu kurwa wyrób. Jakby nie mogli jakieś kurwa współczesne czasy kapsułek wymyślić, kurwa, żeby wpierdolić kapsułkę i chuj w dupę z tym jedzeniem, nie? No bo po chuj będziesz jadł i srał, tak? I pierdział, kurwa, i śmierdział. Żeby tylko ty, ale to wszyscy, kurwa.
Ja nie wiem, kurwa, to jest wszystko nie do przyjęcia, w dupę jebane. Bo jeszcze to jedzenie, no to nie jest takie złe, nie? Jeść, jeść, no tak, nawet smakuje, smakuje czy nie smakuje, chuj tam w to. Ale kurwa, idziesz po godzinie do kibla i kurwa, brzuch napierdala, czujesz coraz bardziej śmierdzi, kurwa, a jeszcze w publicznych kiblach czasami papieru nie ma. I powiedzmy ktoś się wpierdala do kibla, <laughs> kurwa, nie ma papieru i co? I chuj pewnie ręką podciera, kurwa, tego rowa śmierdzącego, a później ci próbuje podać tą rękę. To jest kurwa masakra jakaś. Dobra, jebać ten temat.